Bardzo źle się stało, że ten projekt uchwały zbiegł się w czasie, kiedy związkowcy domagali się po raz pierwszy publicznie regulacji płac w komunikacji miejskiej, mówiła podczas sesji Izabela Zielińska.
Niestety oddźwięk społeczny jest bardzo niekorzystny dla spółki. Mieszkańcy odbierają ten projekt uchwały jako finansowanie podwyżek spółce pieniędzmi naszych mieszkańców. Jakby na to nie patrzeć, jakiekolwiek argumentacje tutaj nie padną dzisiaj, niestety to już poszło. Poszło w świat, poszło w miasto. Mieszkańcy o tym bardzo mocno dyskutują i rozmawiają. Ten wasz konflikt, który jest w spółce, nie powinien się przedłożyć na płaszczyznę samorządową. Radni nie powinni w tym uczestniczyć i myślę, że dobrze, że w tym nie uczestniczymy. Natomiast to jest zadanie prezesa spółki, żeby doprowadzić do spokoju, a dzisiaj okazuje się, że tego spokoju po prostu nie ma.
Według Macieja Bejnarowicza protest w komunikacji miejskiej to przykład szerszego problemu. Jak mówi, pracowników traktuje się jako koszty, a nie jako potencjał.
Wstydliwe jest, że w trakcie tej dyskusji publicznej ujawniła się prawda o tym, że gdyby nie tak zwana premia regulaminowa, która jest reliktem przeszłości, to pracownicy nawet nie mają minimalnego wynagrodzenia przewidzianego w prawie. To jest, jak powiedziałem, efekt wieloletniej polityki wykorzystującej pracowników i sprowadzającej ich w zasadzie do taniej siły roboczej, niskokosztowej.
Radni opozycyjni podkreślali, że podwyżka stawek za postój w strefach płatnego parkowania uderzy przede wszystkim w mieszkańców.
W Kołobrzegu jest bardzo drogo, a przez was jest jeszcze drożej. To właśnie będzie taki skutek postępowania, szanowni państwo. Nie wiem, no wymyślcie, znajdźcie jakieś inne rozwiązanie. Jak mogę podsunąć, zrezygnujcie z części wpływów, pani prezydent, i oddajcie całą kwotę ze strefy parkowania. Przekażcie ją do komunikacji miejskiej. Może to będzie rozwiązanie.
Padały ze strony Kołobrzeskich Razem takie argumenty, że kredyty drożeją, żywność drożeje, inflacja, ciepło ma zdrożeć i musimy jednym głosem tutaj krzyczeć i pilnować tego, żeby to ciepło nie zdrożało. Apele. No ale to teraz będziemy drenować kieszenie naszych mieszkańców kolejnymi podwyżkami?
Więc tutaj nie patrzmy też na inne miasta, bo jak będziemy patrzyli na Warszawę czy nie wiem, Poznań i według tego będziemy stawki za parkowanie w Kołobrzegu podnosili, to ja się na to nie zgadzam. Absolutnie tego nie może być. Zgadzam się oczywiście na zabezpieczenie naszych praw, jeżeli chodzi o wykorzystywanie systemu i po prostu korzystanie z karty mieszkańca przez osoby nieupoważnione. I do tej części uchwały jestem jak najbardziej w 100% za.
Ale za podwyżką opłat godzinowych za parkingi absolutnie się nie zgadzam.
Według Izabeli Zielińskiej oraz Krzysztofa Plewki można podjąć szereg innych działań w celu poprawy sytuacji finansowej komunikacji miejskiej.
Zwracałam uwagę, gdzie leżą pieniądze. Szanowni Państwo, parkometry jakie mamy, tak jak pan prezes wskazał, mamy 82 parkometry, z czego tylko 47 parkometrów jest dostosowanych do płatnością kartą. Żyjemy w dobie, gdzie płacimy praktycznie wszystko kartą płatniczą. Apelują o to nie tylko mieszkańcy, ale również turyści. Bądźmy elastyczni. To, że mamy tak mało tych parkometrów, proszę Państwa, to jest zaszłość. To jest skutek działania lat poprzednich.
Dałem przykłady parkingów, które są darmowe, powinny być płatne, ulice, które powinny być płatne, bez inwestowania w parkometry. To jest bardzo prosty sposób w tej chwili, żeby naprawdę spore pieniądze dodatkowo wpływały do budżetu miasta i spółki. Także wtedy spółka też będzie miała z tego korzyści.
Ewa Pałechata przypomniała, że mieszkańcy Kołobrzegu mogą uchronić się przed podwyżkami, wykupując abonament mieszkańca. Chciałabym, abyście nie łączyli państwo tej uchwały z kwestią wewnętrznych problemów spółki, mówiła prezydent.
Bo nie było takiego zamiaru w sytuacji, w której kierowaliśmy do Państwa ten projekt uchwały. Nie jest to uchwała, której przyrzeczeniem jest jakby podwyżka opłat w spółce.
Według Adama Hoka podwyżki te nie są wcale tak duże, a z czegoś w tym mieście trzeba funkcjonować.
Jesteśmy miastem uzdrowiskowym, które musi rekompensować brak możliwości dochodu z innych miejsc. Nie proszę mnie przerywać, bo i tak nie słyszę. To po pierwsze. Po drugie, kiedy podnosimy opłatę uzdrowiskową, odnosimy się do dużych miast, one robią to samo. Naprawdę mówimy o tym, że jesteśmy największym polskim uzdrowiskiem, mówimy o tym, że ta miejscowość musi z czegoś funkcjonować. Ta miejscowość żyje nie jak 43-tysięczne miasto, tylko jak 100-tysięczne miasto. Za chwilę mówimy za mało służb, za mało sprzątania, za mało innych usług. Z czego?
W budżecie nam ubywa 15 milionów złotych i nie ma z czego wziąć. I ja uważam, że powinniście Państwo tutaj z pewnym zrozumieniem podejść, że w sytuacji, kiedy trwa spór zbiorowy w komunikacji, żeby nie dopuścić do wybuchu, no staramy się jakieś półśrodkami, bo to są półśrodki, załagodzić obecnie sytuację.
Według Jacka Woźniaka podjęcie tej uchwały spowoduje, że za chwilę pojawią się roszczenia w kolejnych spółkach.
Która też będzie oczekiwała podniesienia niektórych opłat po to, żeby rozmawiać o regulacji wynagrodzeń i znów odium spadnie albo na Radę, albo na panią prezydent. Tak?
Ja bym wolał, żeby to było inaczej rozwiązywane, w sposób systemowy. A to nie jest rozwiązanie całego problemu. To jest tylko takie przypudrowanie problemu i udawanie, że rozwiązało się jakiś problem.
Ten projekt uchwały świadczy o tym, że po prostu z taką łatwością chcemy sięgnąć po pieniądze podatników. Bo ja nie mówię o tych miejscach postojowych w centrum miasta, które cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem, ale mamy niewykorzystane parkingi, z których można pobierać pieniądze.
Podczas sesji Artur Dąbkowski kilkukrotnie zwracał się do przewodniczącego z prośbą o udzielenie głosu prezesowi Komunikacji Miejskiej, a także przewodniczącemu związku Związkowa Alternatywa, który był obecny podczas dyskusji. Wszystko w związku z jego pismem, gdzie opisuje stanowisko związku, w którym czytamy m.in. Ta uchwała w obecnym kształcie nie daje nadziei na poprawę naszej sytuacji finansowej. Tutaj potrzebne są systemowe zmiany i docenienie naszej ciężkiej, odpowiedzialnej pracy. Podczas sesji ani prezesowi komunikacji, ani przewodniczącemu związku nie udzielono głosu. Ostatecznie radni 11 głosami za przyjęli projekt uchwały dotyczący podniesienia stawek za postój w strefach płatnego parkowania.